Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Dead War cztery. Jak pamiętam, w tamtym odcinku walczyliśmy tam w tym, w akwa-, nie wiem jak to się nazywa, tym akwarium? Czy jak to, to się nazywało, nie pamiętam. Ale mniejsza z tym, walczyliśmy tam, gdzie był ten powieszony rekin i, mieliśmy, i widzieliśmy, że jest jakaś tam znowu sekta tych samobójców. Więc to się coś szykuje ostrego, a i to, i wiesz, tam się nie działo nic wiel-, wielce takiego. Ale w tym odcinku to jest ostatni e, rozdział tego trupiego zoo, więc no. Więc nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, kliknięciu dzwoneczka i najważniejsze kliknięciu tego czerwonego przycisku subskrybuj, by być na bieżąco z moimi wszystkimi filmami na moim kanale, więc mam na, zapewne, że mam nadzieję, że wam się podobają i nie, nie dłużając, zapraszam do oglądania. No dobra. Hmm, w tamtym też odcinku jeszcze nie, no, oczywiście nie znalazłem jeszcze tej ręki zombie tego, ale to spokojnie se znajdę. Chcę już, i to jest, mamy ostatni rozdział teraz. Atak w planetarium, to będzie chyba na tą piekielną wieżę, bo to już mówili, że, tu, za, że po tym dojdziemy prosto do celu. Tutaj nam mówili, więc no tu wszędzie mamy te, te, te save zone, save. No, dobra, więc nie przedłużając, ja tu sobie jeszcze pootwieram, e, nie, no są jakieś pentagramy. Dobra, u, a mamy full ammo, tak? Wszystkim? Tak, mamy full ammo, dobra. No to nie przedłużając, wychodzimy z tego, tego bunkra. No bo otwieram. Też mamy zadanie, by zabić trzydziestu przeciwników za pomocą wybuchu z Panzerschrecka. No, bezpośrednio lub bezpośrednio, no. Zbadaj zniszczony wybieg. To zaraz zobaczymy. Mam tutaj no, ulepszenie i zamk i tak dalej. Te... Dobra, wiecie co, wiecie o co mi chodzi. Mam te rzeczy, dobra, ale chodźmy na najważniejsze. Wyjdźmy stąd. O kurde. O, już widzę zombie. Uuu, już ładny zoom na start. Nie ma tutaj do mnie iść. Może tu gdzieś będzie ręka, nie wiem. Chwila. Coś mi mignęło. Albo tylko chyba to liście były. E? No.
And this time, stay dead.
O, jesteśmy już serio blisko tego planetarium. No to chodźmy. O, a to co to teraz? O, jakiś znowu oficer. Dobra, zobaczymy. Coś on chyba zaraz zrobi, mam takie wrażenie.
Ej, oni, aha, on ich ożywia. Dobra. Tak, on ożywia. O, ne, to nekromanta, o.
Necromancers? Not good.
Zdychaj.
Take them out before they start raising the dead.
Aha, oni będą przywo... Ej, tam kolejny. Pyk. Chyba w serducho trafiłem idealnie. Tak, w serducho. Ładnie. Dobra, jeszcze jakiś? He, mów mi snajper. O! Jest! Naklejka snajper. A czekaj, to ten wybieg, który tam widzieliśmy z góry, do, z, do, z góry. Dobra, czekajcie, teraz sobie hop. Dobra. Dobra. F. No trochę się dziwnie strzela, nie powiem. Dobra, wyłączmy to. Dobra, załatwieni. Dobra, karabin załadowany. Muszę się rozglądać za tym jeszcze tu, a tu może tu coś będzie. Eee, nic poza amunicją, dobra. Może coś tu znajdziemy ciekawego. Mhm. Tu są te, a może gdzieś u góry będzie ta ręka? Nie, nie sądzę. O, trochę ich tu idzie, nie powiem, ale to nie jest dla mnie problem żaden. A tu co to, to ptak. Zdychaj. Dobra. Wydawało mi się, że widziałem snajpera, ale to takie spekulacje były moje. Dobra. Hmm. Dobra. Dobra. Odwalony. Coś jeszcze gdzieś coś? Dobra. Oczyść obszar. No dobra, to na razie nic takiego trudnego nie mamy. Tu karabin. Ja też szukam zarazem tych rzeczy. A jak na razie nic tego takiego tu nie widzę. Nawet w tych rurach. Dobra, załatwmy ich na początek, potem myślmy, co ta dalej potem robić. Ech. Skąd ich tu tyle przychodzi? A stamtąd idzie. Czyli muszę sobie oddalić. Pyk. Pyk. O, kolejny ładny redgen. Tu chyba będzie rykoszet. A, nie. Tylko jednego już zabiłem, ale drugi tam też oberwał. Dobra. Pyk. Dobra. Pyk. I ostatni. To już wszyscy.
You're almost at the planetarium. Climb up and out of the polar bear pit, and you're there.
Dobra. A.
Ephraim Schweiger, if anyone is listening, I'm alive!
E.
I passed through the hellstorm and Sardinia into another world!
Tu, świat. Takie na górze.
Their world, it is a realm of iron and blood, fire and snow, a factory of death.
Żelaza i krwi.
This is where he built his strength, his army.
I śmieć.
We must find a way.
Jeśli, jeśli musicie.
Good old Doc Schweiger, he must be damn unkillable.
Zabić.
Another world. This changes everything. I must alert Schweiger's science team immediately. Maybe they can make a plan.
A, właśnie tak byłem ciekawy, że coś tak, ten doktorek chyba tak szybko by nie umarł. Hm, udało mu się przejść do innego świata. Hm, ciekawe. Ciekawe, czy my też tam będziemy. Jestem ciekaw, jak on wygląda w ogóle. Dobra. Przeładujmy i bierzmy więcej ammo. A. To już full, dobra. Mm, trudno z tym. Nie wiem, może później znajdziemy te rzeczy, ale... Nie, tu nic nie ma. Tu też. Może ja czegoś nie widzę, ale czy coś, ale trudno. Jak tego nawet nie znajdę, to później się znajdzie. To po prostu w następnym kolejnym odcinku może wam będę tłumaczył.
Here they're worshipping old Adolf. No accounting for some people. That's strange.
Faktycha.
Why would old Adolf's followers want to show him being defeated?
Hmm.
Who knows why these madmen do what they do?
No nic.
These are the actions of deranged individuals.
No w sumie prawda. W sumie też tak to trochę dziwne, czemu oni wszyscy akurat e, pokazują jak jego porażkę, bo to jest z, trilo wersji, z Trilogy, jak on przy, jak został pokony, pokonany. Ale w sumie... A może jednak... A, mm, może tak w sumie podsumowując fakty, to on może jednak nie został całkowicie pokonany, tylko odesłany do innego świata i, i przerwano połączenie. Wtedy w tej wersji Trilogy. To e, Sniper, no oczywiście w Trilogy, to może tylko prze-, wy-, wygnali go do innego świata, ale nie pokonali to całkowicie. I on jakby musiał, miał, potrzebował czasu, by się zregenerować czy coś. I potem no, norma-, i dlatego zombie nie umierały. Bo je-, bo jeszcze ich przy-, ogólny przywódca nie umarł. O, czyli almost this way i strzałki tu. A i do planetarium, okej. Czuję się, będzie się tutaj nieźle dziać. Ja się rozglądam wszędzie za tą ręką zombie, ale jeszcze jej nie widzę. Ja też tak patrzę po każdych zakamarkach, czy coś tu może być. Zestaw ulepszeń, czy chociaż, nie wiem, komiks, dokument. Ale dobra. O, mamy tutaj te pola do wezwania. Mhm, dobra. Kurde. Hmm. Dobra, ołtarz.
O, chyba wiecie co, nie na to pora teraz na ten ołtarz. Bo już widzę, że nas bombarduje. No, może gdzieś tutaj będzie? Kurde, nic nie widzę prawie. Hmm. O, szlak. Uciekamy. Kurde, ten piekielny grenadier. O, już go widzę.
Watch out, Grenadier!
No, pokaż się. No, nie żyje. Dobra. Może jednak czas iść trochę do przodu, bo tu już widzę, że nas zaczynają... O, ty Franco. Teraz ty giniesz. Pyk. No, dużo tych tu jest tych kruków. Hmm. Dobra. O, nieźle ufortyfikowana baza. <laughs> Zaraz ją zniszczymy. Tutaj widzę, że jest znowu jakiś tu e, oddawane cześci. New begin-, New beginning. No ciekawe. O, tutaj jest. O, i mamy dokumenty. Generał Notatki Schweigera. Czterech rycerzy. To co może później przeczytam, albo sobie wy tam będziecie czytać tam gdzieś. Hmm?
The advanced squad's explosives should still be in there.
Będzie ciągle tam być.
Plant those charges at the base of the dome, then get out of there before the timers go off.
E. <laughs> Nie musisz nam powtarzać.
Never fear, we'll see the job through. The hour of reckoning is almost upon us.
Co?
My undead armies will outnumber you ten to one, and we will finally bring about the glorious end to the age of humanity.
Czy to... O kurde, Hitler przemówił. No to niezłe jaja się szykują. No naprawdę. Kurde, jednak Hitler, właśnie, a dlatego takie ataki są specjalne, on się po prostu, aha, czyli Hitler jakby się przegrupowuje. Armia Hitlera się, no, powtórzę się, przegrupowuje. O kurde, czyli za niedługo możemy mieć walkę z samym, z samym Fisherem, zombie Fisherem. Dobra, ale wchodźmy do tego planetarium. O, jesteśmy, dobra. Dobra. O, tu są jedne ładunki. Na tej ścianie. O, tu nie ma. I oczywiście armia umarłych musi być w okolicy. Ej, co? A, czyli tak od razu to ten zrzuca, dobra. Możemy tu wejść? Nie. Nie możemy tędy. Dobra, no to... Szybko ammo. I szybko idźmy postawić te ładunki, bo pancerzeka muszę znaleźć. Żeby zadanie zrobić. Ła. Dobra, tędy. I szybko tutaj, na naj-, tego naj-, najbliżej.
Armed explosives.
Podnieśmy. A, tu są już pod...
Good. Now plant it on the wall. We want to bring the Entire building down in one.
Dobra, czekajcie.
Hell's bells!
Dobra. Kurde, musimy to szybko podłożyć. Nie, ej, nie wiem, gdzie jest ten zestaw ulepszeń tutaj. Dobra.
Last charge planted.
Umieść. Podłożyliśmy.
Good work.
Hmm.
Plant the last one and get out of there.
Tu. Kurde, trochę ich idzie. Dobra, czekajcie, niech się ustawią. Pyk. Co to było? Nieważne, nie właśnie. Czekaj, gdzie tu może być ten zestaw ulepszeń? Bo ja tak się dziwię, że ja go tak nie widzę na wierzchu gdzieś. Powinien go gdzieś tu zobaczyć. A ja go nie widzę. Tu jest kolejny ten e, ładunek, to bierzmy go.
Found a blast charge.
Well done. Plant it and get out of there.
Dobra. Tak ich trochę spowolmy. Ale nie widzę też czej. Pancerz Shreka, ale gdzie to pancerz Shreki są? Bo tak dalej ich nie widzę. Zaraz tą skrzynię jeszcze zobaczymy. Dobra.
Last charge is set.
A hordy zombie.
Destroy it and get out of there, quickly, before the charges detonate.
O, tu jest jeszcze dodatek. O, no oczywiście musieli stać grenadierzy.
Darts go there.
Nie ma. Ała, co to jest? Dobra. Hudżum! Pyk. Ej, co tak strzela? Ała. W moim kierunku.
Negres are sorted!
Co to? Sam oficer? Dupę ci masz pancerz Shrekiem po pysku, kurde. Nie, to było, to nie było w moich planach. Ajajajajajaj. Szybko, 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 szybko stąd. Musimy spadać. Pyk. Zaliczę się? Tak. Dobra. E. No.
Anyone got more ammo?
Dobra, zabijemy cię, bo mam mało H P. Kurde, nie mam pancerz Shreka. Eee, siedemnaście, kurde, wciąż mało. Dobra. Kurde. A ty, ej, ty wciąż żyjesz? Kurde, myślałem, że będzie znowu ten... Kurde, mogłem jednak poczekać na większą ilość zombie. Ach, trudno. Dobra, uleczmy się. Dobra, myślałem, że to wyzwanie będzie jednak prostsze, a okazało się trudniejsze. Dobra, może gdzieś będzie jeszcze jakiś pancerz Shrek? No chodźmy tam na górę. Dobra. Ty, a ty co? We mnie celujesz? O, ty śmieciu. No, zdychaj. Dobra, może gdzieś tu jeszcze jest jakiś pancerz Shrek, może leży. A może gdzieś tutaj jeszcze coś jest?
Kurde. Nie, nie, nie da się tu wejść. Kurde. Nie wiem, może gdzieś pominam. Muszę sobie na YouTube to obejrzeć potem, gdzie te rzeczy są. Dobra. Ej, ty no, stał. Noż kurde. Aha.
Aim for his heart.
O nie. Zdychaj. Ja muszę go zabić. I on wstaje, kurde. No. Zdychaj. Dobra, widzowie, ja po prostu przetrwam to w... Aha, oni są ostatni, dobra.
Ah, so that's
Dobra, on wstawia... Dobra, ja mu zrobię kij. Zaraz. Ku... O kurde, dobra, czekajcie, mam pomysł. O, ty chodź tu. Wyrwę ci to serce. No.
Go now! Get out!
Dobra. Kurde. To wyzwanie wydawało się... Mogłem wcześniej to wziąć, to nie widziałem, że tam to leży, dobra. Jeszcze ammo i chodźmy stąd. Bo tu już więcej jakichś takich wyrzutni to nie widzę. Tu był chyba tylko jeden pancerz Shrek. Dobra, spierniczamy stąd. A jeszcze zanim to zrobimy? Może gdzieś tutaj będzie coś... Ej, gdzie tu jest zestaw ulepszeń? Naprawdę, ja nie wiem. Albo jestem ślepy, albo ja tego nie znalazłem wcześniej. Dobra, i niszczymy tą wieżę. I hucznie. No i po piekielnej wieży. Kurde, wszystko się sypie od razu. No i planetarium poszła. O, przyjechali po nas. Dobra. Dobra. Wyciągnęliśmy ich stamtąd trochę ludzi. O, jakiś szkielet. O, mi... Misja ukończona. Kurde, mało punktów. Ech. O, naklejkę trupie zoo. Kurde. O, już trzydziesty level. No fajnie. O, jakiś odblokowaliśmy sobie zestaw ulepszeń. No dobra. No dobra. No trudno, te rzeczy jeszcze raz będę musiał poszukać, bo ja naprawdę nie wiem, gdzie ten komiks, Ręka Zombie, zestaw ulepszeń było. Naprawdę. Ale już mi się nie chciało, mówiąc szczerze, tego szukać. Chciałem to misję skończyć, ale tu, kurde, mogłem wziąć wcześniej ten pancerz, e, pancerz Shreka i zniszczyć, kiedy było jeszcze tak dużo tych zombie. Bo jak wybiłem część, to trochę było to teraz trochę problematyczne.
No, bo myślę, bo bezpośrednio, ale siedemnaście tylko zrobiłem, a trzydzieści musiałem zabić. No cóż, trudno się mówi. Nie wszyst-, wszystkiego się nie zrobi za pierwszym razem idealnie. Ale dobra. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym rozdziale. Bo teraz mamy już... Następny rozdział nasz to będzie chyba trup, e, zgniłe wybrzeże. Więc jestem ciekawy, co tam się będzie działo. A jeśli wy jesteście ciekawi, możecie też napisać komentarz, co tam może być takiego ciekawego, czy coś. Możecie coś pisać komentarze i w ogóle. Ja chętnie będę czytał te komentarze. Więc nie bójcie się, piszcie śmiało i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!